Dzień dobry bardzo. Dzisiaj tak mnie natchnęło, żeby po ostatnim spotkaniu z klientką nagrać Wam wyjaśnienie tej zasady, która ostatnio jest dosyć znana, że jeżeli robisz coś cały czas tak samo i oczekujesz różnych rezultatów czy innych rezultatów, no to tak nie działa. Zawsze będziesz miała ten sam efekt, rezultat, wynik. I robiąc to w sposób prosty, na prostej matematyce możemy sobie to wyjaśnić. Czyli jeżeli dodajesz dwa plus dwa, zawsze masz wynik cztery, tak? Tylko ty, właśnie działając wbrew tej zasadzie, robisz tak, że dodajesz dwa plus dwa i chcesz mieć wynik pięć. I za każdym razem dodajesz dwa plus dwa, jest cztery, a ty jesteś rozczarowana, że jest pięć, że nie, że nie jest pięć. Dlaczego cztery? Ja chcę pięć. Dodaję dwa plus dwa, ma być pięć. I w ten sposób cały czas próbujesz osiągnąć coś, co nie da się osiągnąć. Więc dodajesz dwa plus dwa, oczekujesz pięć, dostajesz cztery i jesteś rozczarowana i rozczarowana i rozczarowana. Jednak zamiast popatrzeć na to, co ty robisz, najczęściej robimy tak, że patrzymy na to, jakby rzucamy to na zewnątrz, czyli robimy sobie listę winnych temu, że wynik nie jest pięć. Lista może być długa, krótka, to mogą być ludzie, sytuacje, yy, yy, wydarzenia w życiu, dzieciństwo, rodzice, mąż, żona, dzieci, praca. Tak? Może być tego sporo. I za każdym razem właśnie jak się dodaje, jak dodajesz dwa plus dwa i oczekujesz pięć, jest cztery, no to mówię, aha, to, no to znowu, tak? I to jest właśnie ta pozycja ofiary. Informacja w tym przekazie jest taka, że trzeba zmienić dodawanie, a nie oczeki- dodawać ciągle to samo i oczekiwać innego wyniku. Czyli jeżeli chcesz osiągnąć pięć, potrzebujesz dodać trzy plus dwa, albo cztery plus jeden, albo dwa plus trzy. Kombinacji jest kilka, tak? Ja to nie jestem bardzo mocno matematyczna, ale żeby była jasność. W związku z powyższym to zależy od Ciebie, jaki będziesz miała wynik, pod warunkiem, że zmienisz działanie, a nie, że działanie robisz to samo, a oczekujesz innego wyniku.
I na początku to może nie być łatwe, ponieważ masz bardzo silny autopilot, nawyk dodawania ciągle dwa plus dwa, dwa plus dwa, pięć, dwa plus dwa, pięć, nie ma pięć, dwa plus dwa, pięć, nie ma pięć. Co się dzieje? No nic się nie dzieje, bo dwa plus dwa jest cztery. Więc chodzi o to, żeby się wycofać i zmienić działanie, a nie, a wtedy otrzymasz ten wynik, który będziesz chciała, który chcesz otrzymać. Tak, że tak powiem, mi się nagrało. I wiem, że to nie jest łatwe na początku, ponieważ zmiana nawyków i tych wszystkich autopilotów, na których y, często lecimy w życiu, y, nie jest łatwa, plus autopilot jest łatwiejszy niż zmiana autopilota czy go wyłączenie. Jednak trzeba zmienić działanie, żeby otrzymać wynik, którego chcesz. Dobrego dnia.